W krainach śmiertelnych nawet śmierć nie przynosi ukojenia, a pod kamiennymi mogiłami czają się tacy, którzy nigdy nie powinni byli zaznać spoczynku. Widmo z kurhanu było kiedyś człowiekiem, zabójcą, który w śmierci znalazł nowe życie i nowy głód. Nagash nie pozwolił mu odejść. Związał jego duszę, czyniąc z niej narzędzie zemsty i przypomnienie, że każdy grób w Shyish ma swojego strażnika. Widmo nie walczy o zwycięstwo, ono walczy o wspomnienie. Wciąż odtwarza swoją śmierć. Może nie da się go zabić, ale można mu dać to, czego pragnie. Koniec. Odnalezienie jego imienia, jego ofiar lub jego win może uwolnić ducha lub przekląć całe miejsce. Pomysł na przygodę Echo Zboża. Fort Wolnego Bractwa oraz okoliczne gospodarstwa toną w ciszy. Zboże dojrzewa, lecz nikt go nie zbiera. Co noc z pól znika kolejny chłop, a na progu zostaje tylko ślad kosy, głęboki jak rana. Ludzie mówią o widmie z kurhanu, dawnym łowcy, który powraca, by zebrać plon krwi. Nikt nie pamięta, że to oni sami go pochowali, gdy zdradził ich podczas wojny z nekromantą. Każdej nocy widmo wabi ludzi na pola. Kto raz usłyszy dźwięk jego dzwonu, już nigdy nie zaśnie spokojnie. W Shyish śmierć nie kończy historii. Czasem to dopiero jej początek.